Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Robię taki horoskop na cały najbliższy tydzień, czyli od 4 do 10 listopada 2019 roku. I pomyślałam sobie, że przy tym horoskopie pozostaniemy jeszcze w takim klimacie halloweenowym, klimacie Święta Zmarłych, klimacie po prostu wspominania tych zmarłych dusz i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu zrobię takie przewrotne czytanie. Ono będzie zatytułowane Cukierek czy psikus, czyli co Was czeka w tym przyszłym tygodniu. Czy to będzie właśnie słodki cukierek, czy to będzie jakiś być może nieprzyjemny psikusik. Co Wam tutaj się przydarzy? I będzie to, kochani, wróżba wyboru. Mamy trzy cukiereczki, już sami widzicie. Będzie teraz lokowanie produktu na moim kanale, no ale cóż, inaczej się nie da. Opcja numer 1, taki cukiereczek. Opcja numer 2 i opcja numer 3, taki cukiereczek. Mam nadzieję, że dacie radę dosyć szybko wybrać. Oczywiście starajcie się nie sugerować swoimi jakimiś tam ulubionymi smakami, tylko bardziej właśnie niech intuicja ma szansę się tutaj wykazać. To, co Wam się pierwsze gdzieś tam rzuciło w oczy, to powinien być Wasz wybór. Teraz te cukiereczki ja troszeczkę tutaj przesunę. Mam nadzieję, że każdy dokonał wyboru. Przesłaniem takim ogólnym, myślę, dla nas na cały ten najbliższy tydzień, dla wszystkich, to jest to przesłanie, które tutaj właśnie jest napisane. Dzisiaj sobie o tym pomyślałam, kiedy właśnie dobierałam podkładkę, a Wy wiecie, że ja mam na punkcie tych podkładek fioła, że po prostu mam ich bardzo dużo i ciągle jeszcze zdobywam nowe i coś musi się dziać na moim stole, więc to jest taki przekaz, tak mi przyszło do mnie, przekaz dla wszystkich tak naprawdę, taka rada dla wszystkich nas tutaj zgromadzonych. Enjoy the little things, czyli ciesz się małymi, drobnymi sprawami, małe gesty, małe, drobne jakieś prezenciki od losu, małe po prostu codzienne zdarzenia, które powodują uśmiech na twarzy. To jest dla nas na cały ten najbliższy tydzień, ale nie tylko, bo w zasadzie jest to taka uniwersalna maksyma na całe życie, więc warto cieszyć się z tych drobiazgów, kochani, jak chociażby te nasze tutaj przysłowiowe cukiereczki. No zobaczmy teraz, kochani, czy będzie to u Was cukierek czy psikusik. Kto wybrał opcję numer 1, czyli tego właśnie cukiereczka? Ja to powiem Wam szczerze, wybrałabym wszystkie, <laughs> dlatego że ja jestem łasuchem i takie cukiereczki to dla mnie po prostu Gratka, nie umiałabym się tutaj na Waszym miejscu zdecydować, więc wcale mnie nie zdziwi, jeżeli też będziecie mieć jakiś problem z wyborem. Ale dobra, lecimy z opcją pierwszą. Mam nadzieję, że wybraliście. Co tutaj się szykuje dla osób, które wybrały opcję pierwszą? No, będzie ogień, będzie dosłownie ogień, bo tutaj mamy dwie bardzo ogniste, bardzo gorące karty. Czyli kochani, tutaj niezależnie od aury, u Was będzie ogień, u Was jest pełnia lata, u Was jest po prostu hajcowanie do piecyka. No nie wiem, może u niektórych to będzie faktycznie, że tutaj będą się dogrzewać jakoś, będą po prostu hajcować w tym piecyku, żeby im było ciepło. Mamy jeszcze taką oto kartę, pamiętnik. Ja widzę, kochani, tutaj u Was w tym tygodniu taki wybuch żywiołu. Żywiołu, który był gdzieś w Was uśpiony. To jak taki uśpiony wulkan, który nagle po prostu potrzebuje wybuchnąć, bo już dłużej nie może się kumulować w nim ta lawa, ten wewnętrzny ogień, te wszystkie emocje, które się tam kotłują na co dzień. Mam takie wrażenie, że byliście troszeczkę onieśmieleni w ostatnim czasie. Niektórzy może nawet przez całe życie, że dużo rzeczy chowaliście w sobie, tłamsiliście, gdzieś tam po prostu skrywaliście, nie chcieliście, żeby to ujrzało światło dzienne z różnych przyczyn. Może niektórzy po prostu wstydzili się swoich odczuć, nie potrafili w jakiś sposób panować nad sobą, nad swoimi emocjami, nad tym, co się w Was dzieje tak naprawdę. Gdzieś to się kotłowało, kotłowało, kotłowało. To przypomina taką sytuację, jak ktoś po prostu nieustannie chciałby coś powiedzieć, coś wyrazić, ale się hamuje. I to się tak zbiera, po prostu gdzieś tam kropla do kropli, to wszystko się zbiera, aż pewnego razu po prostu przelewa się ta czara, no czyli po prostu ten ogień się wylewa, to wszystko z tego wulkanu musi wykipieć jak mleko. I tutaj widzę właśnie taką sytuację. Karta pamiętnika mówi nam właśnie o tym, co skrywane. To mogą być skrywane tajemnice, to mogą być nasze skrywane uczucia, z którymi my nie chcemy się obnażyć, na przykład z obawy przed tym, że nie zostaniemy zrozumiani. Ale w tym momencie pojawia się coś takiego jak wszystko na jedną kartę, taka swoboda w wyrażaniu siebie. To może być wyrażanie siebie poprzez mówienie, po prostu, poprzez jakieś formy ekspresji, poprzez sztukę, poprzez również, kochani, taką energię seksualną. Tutaj ona też budzi się do życia. Być może była sytuacja taka, że no przez jakiś czas, powiedzmy, tego rozładowania napięcia seksualnego nie było. Być może nie było gdzie, być może nie było z kim, być może Było z kim i było gdzie, ale uznawaliście to za jakiś rodzaj niestosownego zachowania, nie do końca chcieliście puścić tutaj te wodze, które trzymaliście. Była tutaj postawa skromności, postawa takiego stonowania. I mam wrażenie, że wychodzicie po prostu z pewnej konwencji. To jest coś takiego, jak wy byście po prostu stwierdzili, że nie chcecie dłużej tego powstrzymywać, że niech się dzieje, niech te uczucia, emocje, niech to wszystko po prostu wybuchnie w was jak gejzer, niech to będzie nieposkromione, bo tacy właśnie jesteście i nie ma co się tutaj krygować. No nie powiem, dla niektórych będą to możliwości przeżycia jakichś upojnych chwil, takich no, natury seksualnej. Oczywiście, że tak. Czy to w związkach, czy to dla osób samotnych, ten tydzień może obfitować właśnie w tego typu sytuacje. Tutaj jest też duży potencjał prokreacyjny, kochani, więc dla tych, którzy chcą mieć potomstwo, którzy o tym myślą, będziecie płodni na pewno. Dla tych, którzy no nie do końca by chcieli, no to trzeba też na to uważać, bo tu możecie po prostu właśnie dać upust swoim żądzom, puścić właśnie te wodze, no i nie dla wszystkich może się to okazać w konsekwencji takie, powiedziałabym, fortunne dosyć, bo to zależy też od naszych preferencji, od tego, czego chcemy od życia albo czego od życia nie chcemy, od naszej sytuacji życiowej. Niemniej jednak może też tutaj być taki wybuch pasji, wybuch zainteresowań, wybuch natchnienia, że ja wreszcie wiem, co ja chcę robić. Ja po prostu ujawniam światu swoje takie prawdziwe oblicze, swoją prawdziwą osobowość. Nie chcę tego już skrywać, niekoniecznie chcę po prostu pisać pamiętniki i chować je do szuflady. Niekoniecznie chcę po prostu na co dzień zakładać jakąś taką maskę. Chcę wreszcie żyć, żyć na pełnych obrotach, bo tutaj też może być taka sytuacja, że gdzieś tam no to życie nie było takie pełne, hamowaliśmy się w wielu życiowych sytuacjach, nie korzystaliśmy z tego życia w pełni. A teraz jest takie puszczenie hamulców i dobrze, bo czasami jest to potrzebne. Więc myślę, że tutaj dla Was jak najbardziej ten tydzień może przynieść cukierki i rzeczywiście będzie się dużo działo, będzie w tym wszystkim ruch, będzie dynamizm, będzie być może takie szybkie wyjawianie sekretów, czy to przez Was, czy to przez kogoś innego, szybkie budzenie się emocji, szybkie też wysławianie się w różnych kwestiach, szybkie reagowanie na różne sytuacje. Słońce w połączeniu z pamiętnikiem może właśnie służyć takim coming outom, czyli po prostu wyjawianiu swoich prawdziwych uczuć, swoich prawdziwych intencji, dzielenia się właśnie sekretami, tym, co do tej pory było stonowane, ukryte. Ja Was widzę tutaj po prostu jako takich bohaterów z krwi i kości.
Czyli wy już nie chcecie być takim podręcznikowym bohaterem w waszym życiu, takim wpisanym w jakąś konwencję, właśnie takim muszącym coś udawać, tylko po prostu chcecie być bohaterem z krwi i kości, który ma swoje żądze, ma swoje instynkty, ma swoje potrzeby, również te cielesne potrzeby. I tutaj właśnie to wszystko tak jakby z was wytryska w tym tygodniu. No na pewno dla osób, które wybrały opcję numer 1, będzie się działo, to Wam gwarantuję. Opcja numer 2. Kto wybrał takiego oto cukierka? Co u Was się będzie szykowało? Czy to będzie cukierek, czy to będzie psikus? Ja myślę, że będzie to taki psikus, który sami sobie poniekąd serwujecie, z którym prawdopodobnie zmagacie się od dosyć dawna. Niewątpliwie będziemy się obracać w sferze naszych myśli, bo mamy dwójkę mieczy, mamy piątkę mieczy, mamy tutaj tą kosę, która też może być podobna właśnie do miecza, też to jest jakieś ostre narzędzie, też służy do cięcia. Więc niewątpliwie tutaj bardzo mocno niektórzy z Was siedzą po prostu w głowie. I co ta głowa podpowiada? W dwójce mieczy może być jakaś sytuacja do rozwiązania. Pojawia się problem, stoicie w obliczu jakiegoś wyzwania albo w obliczu podjęcia jakiejś ważnej takiej życiowej decyzji. No i nie możecie jej podjąć, dlatego że jest to źródłem strachu, wątpliwości, być może to jest dla Was w tym momencie za duże wyzwanie, coś, co Was zanadto przytłacza, ale to jest tak, że nam się to wydaje takie przytłaczające. My tutaj nie mamy jasności sytuacji, czegoś też do końca nie widzimy, dlatego że mamy oczy przewiązane opaską, więc nie do końca jesteśmy obiektywni w tej całej sytuacji. Możecie tutaj wyolbrzymiać, demonizować pewnych ludzi, pewne sytuacje. I ta energia piątki mieczy mówi o tym, że wy nie bardzo chcecie tutaj cokolwiek zrobić, wykonać jakikolwiek ruch, bo boicie się po prostu ponieść porażkę. Jesteście niemalże pewni, że w tej sytuacji sobie nie dacie rady, że ta sytuacja was po prostu pokona, rozłoży na łopatki. Natomiast ten sierp, ta kosa, tutaj może nam symbolizować, ponieważ to jest też numer 10, w tarocie dziesiątki to są oczywiście takie karty kończące nam pewne cykle. I tutaj ta karta też ma taką wymowę. Każe coś uciąć, coś zakończyć, coś po prostu ostatecznie wyeliminować. To jest po prostu jak cięcie tego sierpa.
Takie nagłe, gwałtowne ucięcie, odcięcie się być może od czegoś, od pewnych sytuacji. No, w tym kontekście bym powiedziała, przestań myśleć, przestań rozważać różne tam najczarniejsze scenariusze, tylko po prostu utnij to raz i porządnie. Potem się będziesz martwić, co z tym zrobić, ale zasadniczo 99% Twoich lęków tak naprawdę nigdy się nie ziści, bo to są nasze jakieś tam wątpliwości, subiektywne oczywiście, nasze lęki, nasze jakieś po prostu obawy, ale też musimy zdawać sobie sprawę, że nie mamy tutaj jakby całościowego oglądu sytuacji. Te przewiązane opaską oczy są dosyć wymowne i tu trzeba jak najszybciej z tym skończyć, bo im dłużej będzie trwała taka sytuacja, tym bardziej my nie będziemy w stanie wykonać tu żadnego ruchu. Po prostu może też to doprowadzić do tego, że w tej sytuacji rzeczywiście odniesiemy porażkę. Ale nie dlatego, że nie mieliśmy predyspozycji czy środków, żeby sobie z tym poradzić, ale dlatego, że właśnie nie potrafiliśmy się ruszyć, nie potrafiliśmy zrobić nic. Tu trzeba coś jasno uciąć, jasno po prostu też postawić swoje granice, bo takie ucinanie, odcinanie to jest też stawianie swoich granic, czyli odseparowanie siebie, swoich myśli od jakiejś tam sytuacji destrukcyjnej, od tego, co właśnie powoduje nasze lęki, obawy, wątpliwości. Więc ja myślę, że tutaj musicie po prostu zadziałać szybko. W przeciwnym razie no, będzie takie ciągle błędne koło myślenia. Im bardziej się będziecie nakręcać, tym trudniejsza będzie ta sytuacja i tym trudniej będzie ruszyć z miejsca. Tu trzeba już to po prostu zakończyć, jak ręką uciął po prostu, no zrobić taki ostateczny, decydujący krok. No nie bez przyczyny jest to też sierp, który zazwyczaj dzierży nam śmierć, przedstawiana na różnego rodzaju kartach śmierci z arkan wielkich. Ona też mówi o jakimś zakończeniu. Zakończeniu sytuacji, która była dla nas bolesna, ale też takiej sytuacji, gdzie my nie mieliśmy pewnej jasności. Mieliśmy swój subiektywny obraz sytuacji, nie miało to nic wspólnego z obiektywizmem, czyli no, tak naprawdę tkwiliśmy tylko i wyłącznie w naszej głowie. I tutaj te karty mówią jasno, w tym tygodniu wyjdź z tej głowy, utnij tę sytuację, przetnij te więzy, które ciebie nie wolą w jakiś sposób i zobaczysz światełko w tunelu. Zobaczysz, że ta sytuacja wcale nie jest taka beznadziejna, jaka może się rysować, jaka może się wydawać. Więc rzeczywiście u Was jakiś psikus, ale no jest taka tendencja, jest taka możliwość, żeby po prostu z tego wyjść najzwyczajniej w świecie. Opcja numer 3. Kto tam sobie wybrał?
Co dla Was się szykuje? Czy cukierek, czy psikus? <laughs> Zaczynamy od diabełka, ale to jest tylko taki początek, potem już jest lepiej, także nie ma się czym przejmować. Ja bym powiedziała tak, bo jest tutaj taki kontrast pomiędzy diabłem, pomiędzy dziewiątką denarów, że Wy możecie tkwić w jakiejś sytuacji, która jest dla Was niesprzyjająca. I może to być środowisko po prostu, w którym jesteście. Jest to środowisko toksyczne, destrukcyjne, powodujące u Was nawet być może zagrożenie jakiegoś rodzaju, zagrożenie zdrowia, no nie wiem, może nawet jakiegoś życia czyjegoś. I sytuacja, z którą należałoby skończyć. To są wszelkie formy uwiązania przy kimś lub przy czymś. To są wszelkie formy jakby niewoli, czyli sytuacje, w których my jesteśmy wbrew swojej woli, sytuacje, z których nie potrafimy się wykaraskać, sytuacje, które nas po prostu w jakiś sposób ograniczają, sytuacje albo osoby. Możemy być w szponach po prostu jakiegoś toksyka, może to być toksyczna sytuacja w pracy bądź w życiu zawodowym, ale pocieszające jest to, że w tym tygodniu prawdopodobnie z tego wyjdziecie. To jest totalna zmiana tego środowiska. Z tego piekła idziecie sobie po prostu do przepięknych ogrodów, gdzie jest ładnie, zielono, kolorowo, gdzie po prostu kwitną kwiaty, gdzie aż chce się żyć, czyli można by było powiedzieć z piekła do raju, tak? Wychodzicie z czegoś, uwalniacie się, wychodzicie tak jakby na wolność taką emocjonalną, czyli już wasze emocje są po prostu wasze, należą do was, tylko wy jesteście ich panami i paniami, do nikogo innego, ale też na wolność taką faktyczną możecie wychodzić, jeżeli jesteście w sytuacji przeprowadzki. Też tak może być, że gdzieś po prostu z jakiegoś nieprzyjaznego domu odchodzicie, budujecie dla siebie nowy dom, być może upiększacie ten dom, w jakiś sposób go sobie wyporządzacie, urządzacie, remontujecie, no stwarzacie sobie po prostu dobre, optymalne warunki do życia. I to nowe miejsce jest takim miejscem, gdzie wy po prostu będziecie mogli rozkwitnąć, gdzie będziecie szczęśliwi. Mało tego, gdzie zapuścicie prawdopodobnie korzenie na dłużej, gdzie możecie założyć rodzinę, gdzie możecie znaleźć taką bezpieczną przystań dla swojej rodziny. Na przykład może to być takie miejsce, gdzie po prostu zamieszkacie na długie, długie lata, być może nawet do końca życia, bo to jest jakieś tworzenie dla siebie właśnie zupełnie nowych korzeni, nie tych, z których wyrastacie, tylko takich zdrowych korzeni, gdzie jest bezpieczeństwo, gdzie jest przyjazne środowisko, gdzie jest po prostu zupełnie nowy dom, ale tak jak powiedziałam, to też może być takie osiągnięcie równowagi emocjonalnej, uniezależnienie się od kogoś, być może właśnie od jakiegoś tyrana, toksycznej osoby w waszym życiu, od osoby, która w jakiś sposób też może być zaborcza wobec was i wy przy takiej osobie nie mogliście być do końca sobą, nie mogliście też być szczęśliwi, natomiast tam, gdzie teraz pójdziecie, będziecie szczęśliwi, będziecie w stanie po prostu osiągnąć tą równowagę. Więc może to być na przykład odejście z toksycznego związku dla co niektórych, pójście sobie w inne miejsce, może być po prostu przeprowadzka z miejsca, gdzie nie czujecie się u siebie, gdzie czujecie się wyobcowani, gdzie czujecie się w jakiś sposób stłamszeni, tacy przygwożdżeni do jakiegoś miejsca i do tej pory właśnie było to przygwożdżenie. Natomiast no, uciekacie stamtąd jak taki ptaszek z klatki, czyli zdajecie sobie sprawę, że tak naprawdę nic was tam na miejscu nie trzyma, tylko wasze własne lęki was tam trzymały, wasze własne przywiązanie, być może to, że nie, no, zdawaliście sobie sprawę, że nie jesteście w stanie nic zrobić, że po prostu nie jesteście w stanie zmienić swojego życia. A teraz widzicie sprawy takimi, jakimi są, czyli wiecie doskonale, że wasz los zależy tylko i wyłącznie od was, że jesteście w stanie wszystko zmienić, dosłownie diametralnie wszystko, jeżeli się na to po prostu odważycie. Czyli może być też na przykład odejście z toksycznej pracy do na przykład jakiegoś miejsca, gdzie jest przyjazna atmosfera, albo po prostu odejście z etatu, który was ograniczał, trzymał w ryzach, do jakiejś formy własnej działalności, która pozwoli wam się rozwijać, rozkwitać, nie nakłada na was tak naprawdę żadnych granic pod kątem waszej kreatywności, zapędów artystycznych i tym podobnych. Także idziecie z tego miejsca, gdzie nic nie wyrośnie, z takiej ziemi niczyjej, z ziemi jałowej, no do pięknego ogrodu, do raju, tak można by było powiedzieć, bo na tej dziewiątce denarów rzeczywiście to miejsce po prostu przypomina raj, a jeszcze właśnie tutaj w konfrontacji z tym diabłem, no to mamy po prostu dwie takie przeciwstawne płaszczyzny, piekło i raj. I przepięknie to tutaj wygląda, czyli wracacie po prostu do raju. Jeszcze drzewo też jest tutaj takim pięknym symbolem, bo przecież drzewo symbolizuje nam również taką wyższą wiedzę, na przykład biblijne drzewo poznania dobrego i złego, czyli wy już wiecie, co jest dla was złe, co jest dla was toksyczne, no a co jest dla was dobre i wreszcie zaczynacie podążać za tym dobrym, czyli bardzo takie no głębokie czytanie dla trójek i mam nadzieję, że rzeczywiście tak to będzie dla was wyglądało w tym tygodniu, że uwolnicie się z tego, co w jakiś sposób was tłamsi i ogranicza. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Życzę wszystkim oczywiście udanego, cudownego tygodnia. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia. Pa, pa.